Regulacja sprzęgła w C trzysta dwadzieścia osiem. Korba, dwa klucze siedemnastki, wiertko, wiertło ósemka między oprawę łożyska a wycisk sprzęgła. No i rozkręcamy tutaj kontrę i dokręcamy lub odkręcamy tak, żeby wiertło weszło z oporem. Co do kołków, tych tutaj na dole, o tamtych, to wkręcamy do oporu, odkręcamy półtorej obrotu, kontrujemy i ma być tak jak w książce pisze i powinno działać. Odnośnie kołków pragnę zwrócić uwagę, jeśli zjeżdżamy traktorem na miękko, tak zwanie, czyli sprzęgło zakładamy na wałki i wjeżdżamy tą połówką ciągnika z tylko kołem zamachowym, a warto kołki regulacyjne wykręcić na maksa, bo po przykręceniu sprzęgła do koła zamachowego, jeśli te kołki są wkręcone, to później nie idzie ich ruszyć z miejsca. Dlatego warto to wykręcić na maksa, że tak powiem, i później można swobodnie to wkręcić nawet palcami, o ile jest dobry gwint, wykręcić te półtorej obrotu, zakontrować i jest ok.